Bo widzisz Discorda? On tam jest na Discordzie. Czytałam, nie, myślałem, że wczytałam, a z nim bym się śmiał.
Nie to, że coś, ale jesteśmy już w drugim e, lobby, nie?
Okej.
White.
Ja czekam, aż go trafimy.
Napisałem, że jest w naszym odcinku.
Dobrze. Na, na, na moim odcinku.
Ty, bo on tu jest, podał Discorda. Próbuję zobaczyć, czy można wbić do niego na kanał.
No, po niemiecku będzie ci gadał pewnie.
Nie, Twitch Live. Twitch Live jest zablokowane.
Nie, ja się tak nie, nie klupować się na tego szlama, bo nie dam rady, no nie umiem.
Nie ma szlama jak na razie teraz.
Jest szlam. Dlaczego szlamem? Jest, jest.
Mu hello na Discordzie.
Znowu slam?
A ja nie mam podpowiedzi.
Ja też. Wiesz czemu to chyba tak działa? Mati tak dzisiaj powiedział, że to chyba nie widać już po jakiejś ilości zagranych meczy z danym killerem.
No to ile ja meczy grałam.
Masz tu! Masz, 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 masz.
Nie ma.
Kolejna latarka do, kole do kolekcji. Karola, wróćcie!
Gdzie?
Jest koło mnie gdzieś.
Skrzynkę otwieram.
Ale czemu we mnie? Przecież ja tego gena nie kręciłam.
Napisał hello, on napisał moin! Co znaczy moin?
Witam po niemiecku. Takie cześć niemieckie. Aha, rykoszetem dostała. Ode mnie rykoszetem dostała.
Aha. No to chyba nie jestem rykoszetem dostałam.
No, skręciłem i wyjebała.
Piszę mu po angielsku ciągle.
Dobra, gramy.
Ale.
On się śmieje.
Nie, nie, zniknął chłopak, co on robi?
Klepa.
Nie tak.
No właśnie, ja miałem latarkę, mogłem iść po Tatianę. Nie odpowiada mi póki co.
Kończymy gena, idę.
Spoko, spoko. Oglądam, jak się na niego lupować.
On idzie do nas jednak. Nie trafił mnie. Dawaj, Alan.
Idę po Tatianę.
Albo
Albo Karola, gdzie jesteś?
Leczę się i idę po Tatianę.
I jest na górze, jest na górze. Na wieży.
Hmm.
Amerykańską, ale to kurde czterdzieści sekund ponad się ładuje. Zanim celuje, zanim
Błagam.
Nie, bo to ten zaraz będzie będzie miała. Staram się, ale się liczyłem.
Przy tym oknie. Sram!
Nie srak. Nie chcemy tego widzieć.
To jest, żebym usunął masek. Poranny czuję.
Ja jestem na górce.
Chodź tu!
Nie krzycz.
Nie ma.
Widzę. No, widzę.
Eli by cię wysamotał.
Ciemno jest.
Taka, że nie da się jej wyciąć. No kurwa.
Pisałem Can I play with you, on napisał mi, że n- nic mi nie odpisał nawet.
Trzeba, bo właził u góry.
Widzę teraz na jego streamie, wiesz, co on może robić pod prawem?
Nie.
Weź, bierze sobie szafkę, którą chce. A, dzięki. Bierze sobie szafkę, którą chce i, i z niej wychodzi.
No, no tak. Poczekaj, ja wezmę tamtą mapę czerwoną.
O, wraca się tam.
Do szafki wyjdzie, nie radziłbym.
Ja sobie zaczekam, aż to wminie.
Nie! Nie! Umrę! Nienawidzę cię, tunelarzu.
Ja nie widzę, gdzie ty leżysz.
W piwni. W szafie. Nie wyszedł.
Nie, nie, nie mogę tego z ludzi, on mnie uderzył, a mam za ludzi. Abyś od razu wstał.
Jestem na palecie, błagam. Błagam, podchodź powoli. Jestem idealnie na palecie. Podchodź powoli. Słuchajcie, tu gdzieś w szafce.
Chyba na killera lukować.
Znalazł to.
Nigdy więcej nie robię na palecie tak.
Aha.
Pamiętasz, jak ja się uratowałam paletą przy klaunie?
No, było coś tam niedawno. To co, ściągamy się?
Ja, ja nie mogę.
O, no tak. Super. Super. Dobra. Karola biegnie od razu na dół. Ściąga każdego po kolei.
Uwaga, idzie. No nie, nie. Co to było? To papa.
Ja teraz patrzę, że on ma trzy życia tego. Nie pada się. No to się odnawia.
No.
Nie da rady.
Super mecz! Nie lubię na niego grać.
Nie lubię strasznie. Oho, wezwanie pielęgniarki. Dysonans.
Napisał jeszcze LOL.
No, co to B G?
E, wyszłaś już Karola do lobby?
No, chyba wiem czemu.
E,
Poczekaj, zaraz
Idę, idę już do lobby, idę.
Mam nadzieję, że nie zauważyłaś tego, co
A, wystąpił błąd. Super. Was, was też wywaliło? Tylko nie.
Też mnie wywaliło.